Mida dojechali.
Mida dojechali.
Ja do mida. Jedź, jedź, biegnij, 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 biegnij.
Jak wyjebiesz trzech rzeźnik, to...
No i krótka gadka, kurwa.
Teta, no.
No i chuj.
Kawa.
Jak mi shorta wyjdzie, to się rozpije.
Jest short, jest short.
Nie! O kurwa. Masz na podest, na podest.
Masz go pod tobą.
No, z shorta już wyjechał. Na podest plant. Będziesz widział.
Nie łapię.
O! O nie!
Puścił tamten. Niestety.
Mówią, że skiny nie grają. Jak widać, to prawda.
Ej, ile to kurwa trzeba strzelać, to gówno jebane!
Ale przynajmniej cieszy oko, dlatego na CSGO Skins możesz zdobyć skiny dzięki codziennej darmowej skrzyni. A nuż, może dzięki niej będziesz wymachiwać takim pięknym butterflyem. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się eventy oraz konkursy, gdzie możesz zdobyć kozackie przedmioty. Movementu może ci nie poprawił, ale przynajmniej będziesz miał się czym chwalić kolegom.
O!
A jeżeli ci to nie wystarczy, to możesz również toczyć bitwy z innymi graczami i zdobyć jeszcze więcej skinów. Dzięki funkcji Exchanger wymienisz je wszystkie na przedmiot, który cię interesuje. Z kodem MOSKITO otrzymasz darmowe 2 zł oraz plus 10% do depozytu.
Do prawej gra blisko. Leć, leć, leć.
Kurwa mać.
Ej, B.
Okno.
Czekaj.
I mid. Kurwa, od razu.
Dobry nade. Polił się, polił się, smożył się. Smokuję tunel, smokuję tunel i patrzę tunel, ja z platformy. Zajmijcie się oknem i tym, oknem i drzwiami.
Jeszcze jeden za drzwiami, za drzwiami.
Dwóch to jest.
O kurwa.
O kurwa, o kurwa.
Jeszcze mid. I dolna, dolna będzie.
Tunel las.
Jest las.
Tunel, tunel uciekł.
Dolna, dolna.
Ale kurwa afera. Ja pierdolę. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
A ty masz pakę, debilu.
Nie widzę nic.
Tak.
B, ja idę B. Dolna.
Dobra.
Idę B.
Short i CT. Short i CT. I side, pikuje palo... Bo...
E.
Pikuje worki, pikuje worki.
I chłop na B.
O kurwa, jeden minut, nie patrzyłem na ekran.
Super runda, panowie. Wyszli mi B.
Nie wyszło. Okno, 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 Dawid, okno!
No i chuj. Weź, sejwuj.
Ja walczę do końca.
I ja też mogę swoje pokazać, jak tak cwany jesteś. Zapraszam. Pokazuj. Bardzo proszę. Chłop sam
Dziura jest.
Albo drzwi.
zaczyna, przychodzi, a potem się dziwi, że...
Przechodź, przechodź, bo dziura jest tu.
Potem się chłop się dziwi, że znajduje kurwa spięcie. No jak kurwa szukasz spięcia, to masz spięcie.
Kurwa, okno!
No i chuj.
Nie, przyszedł smok.
Zjebałem smoka. No kurwa, musi... Nie mogę.
To nie działa, stary, w jedną stronę, pamiętaj.
Dawid, kurwa, będziesz coś mówił?
Nie, bo ja mam beefa, zamknij p***, bo mam beefa i zaraz ci mogę rozkupić cię.
Jebana.
Mam beef teraz. Mogę.
Z kim?
Z widzem.
O co? Nie mutuj się, proszę cię, nie mutuj się.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę już. Grozi mi.
O co poszło?
Chyba trzeba będzie, Patryk, pakiet świąteczny kupić jeden.
Leży mi.
Nice.
Aha, teraz
Chyba trzeba będzie jeden pakiet świąteczny kupić od takiego kolegi.
Ma Glocka.
Jest mi.
Obity. Stary, serio, nie dziw się, no przychodzisz, kogoś wyzywasz, rzucasz się, no to nie dziw, nie myśl, że ktoś będzie siedział i udawał, że nie widzi
Kim jest Steve?
Aha, o mnie.
twoich wiadomości, no. Chciałeś beefu, to masz beef.
Jimmy, proszę cię.
Nie dziwisz się? No nie dziwisz się. Może to jakąś lekcję dla ciebie wyciągnie. Mówię, ja nikomu krzywdy nie robię, ja sobie gram tylko z kolegami w CS-a. To jest coś złego? Nie wydaje mi się. Skoro sam grasz w CS-a,
Szmata.
to nie powinieneś mieć raczej o to problemu.
Czemu Mario? Czemu Mario? Co się stało, że nie grasz więcej ze mną?
Cicho. Słyszałeś?
CT słyszałeś?
Wiem, broń chcę.
Klacz roku.
Marian!
Kurwa, pierdolona
Zero kills?
Marian!
Piszę mu szmacie.
legenda.
Zero kills?
Pierdolona legenda.
Marian!
Szmato? Jebana?
Jaka runda.
Nie no, Marian Cinema, widzowie.
No.
Oficjalnie ludzka koza.
Największa. O co chodzi, Dawid? Powiedz mi.
Nie, nie, nie. To jest zbyt długa drama. Wszystko już jest git, już się pogodziliśmy. Już nie będziemy do siebie jechać. Jest wszystko git. Podaliśmy sobie rękę oficjalnie.
Dawaj tobie, dawaj tobie, dawaj tobie. Jedź, kurwa.
Ej, Ciorny, mówił ci ktoś, że cię jebać, ty to? Nie ma dolnego. Jedźcie.
Za boksem jest okno, no ty mnie wjeżdżacie, no!
Jedziemy, jedziemy.
Przecież już na sajcie byłem do chuja, no!
Pizdy jebane kurwy!
No bo ten za boksa pikował cały czas i okno miało.
Kurwa mać. No jak pikował, jak ja tu stałem i trzymałem i kurwa nie mogłem ani w okno, ani w ten, bo we dwóch mi mogli wejść.
Ja pierdolę, nie.
Dobrze, przepraszam. Przesadziłem. Na moje bandura zjebał. Kto jest za?
Ja.
A.
Ja też.
Dobra. Przegłosowany.
No, nic się nie zmienia. Nie, grajcie, on gra pewnie.
Daj tobie jeszcze raz, kurwa.
O co ci chodzi, Mario? Co ci się spinasz do mnie, że nie grasz więcej ze mną? Co ja ci zrobiłem takiego, bo nie rozumiem.
Bardzo dużo mi właśnie zrobiłeś.
A co? No to wytłumacz, no.
Gram grę na razie, skupiam się, chcę wygrać mecz.
Aha, dobrze, dobrze. Nie widać.
Nic. Nic, nic, nic.
Dobrze, że po tobie widać, po swoich 8 godzinach.
W jakich 8 godzinach?
8000 godzinach, sorry.
A, no to nawet tylko już mówię dlaczego. Jeden na idzie, jeden na rogu.
Cofnął setę, bo ci sześci kurwa nie powie.
O. No.
Ej, co jest? A, ja zmutowany jestem. Czego mi nie mówicie, że jestem zmutowany?
Teraz mieliśmy powiedzieć.
Kurwa, jesteś zmutowany od 8 rund.
Przepraszam.
Kurwa. Aj! Aj, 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 aj. Jak to jest ten tekst taki, jak napisał kiedyś ktoś, że bez sensu jest, żeby dwóch tak bardzo utalentowanych ludzi się kłóciło, czy coś takiego?
Wybiegajcie w ten jebany site.
B? Wiecie. Ej, ja dole 777 mam dipsa, Budda, pozdro, kurwa. Widzimy się po świętach.
Auto. 1 HP.
Macie kewy?
Trzymam okno.
Pakę masz.
To jest takim ile mi dał takiego kładzie?
Jeszcze jeden.
Ej, przeszedł smoka! Nice.
Okno chyba?
Nie, drzwi.
Jeszcze pod oknem, no.
Patrzę drzwi.
Patrz drzwi. Patrz.
Chodzi. No i chuj mi wyjebał.
O kurwa. O kurwa. Nice.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, nie.
Biorę WP na
Ale mu jeszcze kurwa tańca Fortnite zatańczyłem. Tarcie tytanów na B. Ale go kurwa rozkurwiłem. Widzieliście to, jak nie miał nic do powiedzenia?
Czemu grasz maka?
Bo podniosłem go.
A, okej, no tak.
No kurwa, musi się przypierdalać cały czas do mnie od początku dzisiaj.
Obity na B.
Przecież ten klacz będzie na kurwa HLTV.
Jest scout.
Shorta WP piknęła.
Highlight na Faceit.
Obawu.
Dajcie te smoki.
Ale dali smoka.
Palę za BS.
Short.
Ja flashuję i wezmę.
Chuj, jazda, wracam.
BS.
Chciałem przyjechać, ale nie dałem rady. O.
Nie wiem, kurwa, nie rozumiem.
1B.
To go, to go, to go, to B,
Wiecie.
No to dawaj, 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 dawaj coś.
to B.
Ej, serio on już nic nie odpisał? Szkoda mi trochę, chyba przesadziłem. Bo najbardziej wydaje mi się go, że zabolało to, że powiedziałem, że jest brzydszy ode mnie.
Smokuję bramę.
Ale no co, mi też ludzie mówią, że jestem brzydki, jakoś żyję.
Ja to przebijam.
Wyszedł auto, auto jest już.
Trzymajcie się tam, kurwa.
Trzech, trzech, brama, brama wychodzi, brama wychodzi.
Leży okno. Okno i brama.
Bo my za tym wysokie.
Ale Agata na przykład mówi, że jak mi widzi, to jej normalnie leci, nie? Nie wiem, jak to jest. I dobra, frajernia, Bandit czarny, ja, mid, Rysiek B, Rysiek kup palaka i smoka na B. Mario, kamp się gdzieś z autem albo coś. Dolna, B, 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 B.
Nie ma, nie ma.
A B jadą. Ja nie wiem.
Jadę.
Dawaj, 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 dawaj. Musisz jednego.
Oj, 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 oj. Oko boss, co powiesz na to? Paka jest, paka jest, paka jest.
Jeden w B jest. I tu do lewej.
Okej.
Masz życiorek jednego do lewej.
Paka jest.
Lewo, lewo, lewo. Leży lewo.
Ja nie wiem.
Nie, nice.
Ja pierdolę, nie.
Rzeźnik boss w pakietach G-Class.
BMW.
Boki, boki.
Podjeżdżam z tobą od shorta.
B, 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 nie żyje. A nie, dolna, dolna uciekli, dolna uciekli.
Cofaj, cofaj.
Dolna.
Ej, dół, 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 dół biegają.
Widzę.
Wyjechał.
I z paką czeka pod B, wyjeżdża B, wyjeżdża B, wyjeżdża B, wyjeżdża B.
Jeszcze dwóch mida mi wyjechało, dwóch mida wyjechało przed bramę. Do prawej, zostaw. Jeszcze.
I B wyjechał, i B wyjechał, B wyjechał, razem, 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 bandit.
Nice, kurwa, brawo.
MK masz tam.
Czekajcie.
Razem, chodź.
Biegnę, biegnę.
Rysiek, flesza masz.
Nice.
Arena idzie do tego idealnie.
Raczej będą grali.
Jadę lower.
Uciekamy long, long, long.
Long, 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 long woda.
Gaszę cię, jak się spalam.
Tunel nic, tunel nic. Odpuszczaj, odpuszczaj.
No long wszyscy!
Ja się kitram.
Czemu ty mi nie pomogłeś?
Bo nie miałem jak wariać.
Leży jeden. Super.
Wyjebał mi, wyjebał mi.
Oj, przebija CT, przebił CT.
Super.
Jeszcze side, side i no dwóch side. Prawdopodobnie.
Nie no.
No to jedynie.
Long coś.
Ja na twój kontakt.
Co?
Gala pchają, gala pchają.
Gdzie?
Czego nikt mi da kurwa nie patrzy?
Gala, gala.
Cicho.
Jeszcze gala.
Jeszcze więcej.
Nie pikuj bandy.
Chowaj, chowaj, chowaj.
Wchodzę.
Wyjebał, kurwa.
A co daje? Ta dzika od pana albo smerf.
Tak samo no.
No.
O, to jest normalne?
Ej, czego wy nie patrzycie?
Tak samo wypierdolił.
Patrzyłem, Dawid, no kurwa.
Patrzyliśmy we dwóch tylko kurwa.
Ale nie, nie, mida nikt nie patrzył, bo w ogóle info nie
A.
Ale
poszło.
No ja wam powiedziałem.
dobra, nie ma co się wkurwiać, ten śmieć, człowieku ma 200 metrów, kurwa, i 600 godzin, kurwa.
Biało mam w chuj. Nice.
Wyjebał się, dobra, biorę WP i spierdalam. Wyrzucam. Nie, dobra. O kurwa.
B.
Masz. Ja spierdalam.
Mid flash. Gala, gala już.
Tunel.
Pomóż mu, Mario, pomóż mu.
Jest, będzie przychodził zaraz.
Paka, paka. Ej, czego kurwa? Miti B.
No chuj, no save. Nice.
Miti B, Miti B, paka jest B.
Dobra, idę.
Nerwy.
No i wziął.
Ej, wyjebaliście kogoś tam idzie? Jest gdzieś jakaś broń?
I ja... Ej, mogłem ten tunel poczekać.
Broń jest na sajcie, tylko wziął chyba na...
A jeszcze jeden gdzieś się wypierdolił. Na idzie chyba.
A, ja zabiłem przy bramie.
Tak.
Ja wiecie, co mogłem zrobić? Przepuścić tego typa.
Podest i car, sorry.
Poczekać na tego z paką i go zajebać. I wziąć broń i trzymać pakę.
Save.
Skurwysyn nie im kieruje gierkę.
Dobra, dawać, kurwa, bombnął ich.
Gramy na dwie AWP czy nie?
Mario, daj.
Grajmy bardziej defensywnie, nie pikujmy.
Czy smoke short, może być short.
Flash long.
Uwaga, short, chuj.
Czego ty, Rysiek,
Tunel
Długa, długa, długa.
kurwa, nie zrepikujesz, ty frajerze jebany?
Mario.
Ej, przecież mam dwa smoki na midzie, no kurwa.
No jak nie? Nie mówisz nic.
No i long, kurwa mać.
Nie no. Gala.
Przecież dały mi info. Nie z mida wyszedł.
Jebać tą kurwę odjebaną, człowieku.
Marian, lepiej sobie za WP graj z tajtu i sobie longa po prostu trzymaj na tych, na beczkach. Bo na karze zrobisz jednego killa i tak ci potem zajebią od razu.
Aj karamba, co gramy?
Weryfikujcie konta, żeby nie grać taki gówien.
Short, wjeżdżają short, że trzech. Jeszcze.
Masz palaka jeszcze, Dawid.
Kitra, ja patrzę wyjście.
Widziałeś, Mario.
Wiem.
Smok O, zjebali. Wyjechał, kurwa. Wyjechało dwóch, Boże. Robisz to.
A mać!
Jebać, report tą dziwkę. To nie ma gadki w ogóle.
Trzeba ich zreportować, dostaniemy elo z powrotem.
Reportujcie ich, zareportujcie go śmiecia.
Jaki miał nick ten?
Drugich noki.
Taxi Boss. A to Albańczycy, kurwy jebane.